Z tej strony CyTryn i dzisiaj będziemy testować mikrofon za 12 zł z Allegro. Krawatowy oczywiście. Więc zapraszam. Dobra. To jest nasz dzisiejszy testowany mikrofon. Przybliżenia. Tak wygląda. No co, no mikrofon jak mikrofon. On jest na wersji AUX. Dzisiaj go sobie sprawdziłem na telefonie. Jak będzie się sprawował. Jeżeli chcemy go podłączyć do telefonu, to nie możemy go normalnie podłączyć na AUX, jak, nie wiem, na przykład słuchawki. Musimy mieć specjalną przejściówkę. Dokładniej taką. No jakaś druga. 5 zł kosztuje.
No, God!
Zrobię fokusa. Oto. O. Tak się prezentuje. Jest, jest. Dobrze, jeżeli już kupiliśmy coś takiego, oczywiście będziecie mieli też do tego link w opisie, żeby to kupić i ten mikrofon. O dobrze, jeżeli już mamy ten adapter i nasz mikrofon, to bierzemy AUX i musimy podłączyć do odpowiedniego portu, czyli do tego, gdzie mamy oznaczenie mikrofon. O. Nie wiem, czy widać, bo nie przestawiłem sandboxa. O, teraz widać. Dobra. Już widać i musimy podłączyć. O tak. O. Jeżeli już to zrobiliśmy, to podłączamy do naszego telefonu. I za chwilę będziecie mnie widzieć, jak będzie wyglądało no ten mikrofon, który teraz nagrywam, czyli z telefonu mikrofon i mikrofon taki, który nagrywam teraz. Źle. I z tego mikrofonu dźwięk. Więc o, tą ręką. Start. Dobrze, teraz mnie słyszycie z mikrofonu z telefonu, a z mikrofonu tego. Nie wiem jeszcze, jak mnie słychać, będę dopiero o tym wiedział przy obróbce filmu, ale myślę, że dobrze. Mam nadzieję, że dobrze. No więc znowu powracam do normalnego. Dobrze, już teraz, sorry, że powiedziałem, że dopiero przy obróbce zobaczę, ale teraz zobaczyłem. Powiem wam tyle. Naprawdę nieźle brzmi ten mikrofon, jak na 12 zł. Kurczę.
I lepiej mnie słychać, nie ma takiego echa w tle. Naprawdę. Więc jeżeli chcecie kupić ten mikrofon i ten adapter, który teraz mam podłączony do telefonu, czyli nie wiem, o tutaj czy widać, o, blisko oczywiście, to macie link w opisie.